Sprawa wygląda tak, że zaczęliśmy offroadową drogę w stronę Lukomiru i mamy dosyć stromy i kamienisty podjazd, którego nie możemy pokonać. Norbi będzie próbował jeszcze raz, a ja postaram się wam to pokazać. Norbi postanowił spuścić ciśnienie z opon, żeby lepiej było nam podjechać. I co? Metr. Metr przed dojazdem. Kolejna próba nieudana. Mimo spuszczenia ciśnienia w oponach, tuż przed takim już wyrównaniem, metr dosłownie przed, nie dało rady, ale jest tutaj obok druga droga, więc Norbi sam cofa i spróbujemy drugą traskę. Podjechał, ale mnie zostawił. Teraz muszę dygać. O. Chociaż widoki mam ładne. Czemu cofasz?
No nie wiedziałem, czy wracać po ciebie, czy przyjdziesz.
Nie no.
Nie mamy kontaktu, brakuje nam krótkofalówek. Mikrofalówek.
Mikrofalówek nam brakuje. Znowu muszę dygać. Dobra żonka.
No, pilocie, mój kochany, chodź.
Idę.
Ale pusto, to jak Mongolia kurwa jakaś, nie wiem.
No.
Jak widzieliście, śmieszna sytuacja. Dojechaliśmy do wioski, która nazywa się Lukomir. Wjechaliśmy tam, zobaczyliśmy, że parking jest płatny, 5 marek. No ale uznaliśmy, że jest tak gorąco, jest jakaś chyba 14, więc jest szczyt temperatury, było sporo osób i uznaliśmy, że odjedziemy kawałek, postoimy sobie tutaj, zjemy obiad i posiedzimy, a tam wrócimy wieczorem. Jest tam niedaleko wzgórze, na które ponoć wystarczy 5 minut, żeby się wdrapać i z tego miejsca czytaliśmy, że jest super zachód słońca. Także plan jest taki, żeby teraz posiedzieć, odpocząć i jechać tam sobie na wieczór, jak będzie trochę chłodniej i zobaczyć ten fajny zachód słońca.
Jakby nam było mało gorąco, to sobie robimy jeszcze kuchnię w środku auta, żeby się dogrzać.
Tak, dzisiaj mamy obiad bardzo taki, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, spartański, tani, po prostu obiad z resztek.
Spartański.
Zostały nam 2 placki tortilli, do tego będzie przecier pomidorowy z ciecierzycą zrobiony na taką brejkę. Do tego papryka, żeby się nie zepsuła, kukurydza i tyle. I taka tortilla. Meldujemy się z Wami po kilku godzinach. Zjedliśmy obiad, wykąpaliśmy się, pomyliśmy włoski i niedługo będziemy się zbierać już na tą wioskę. Słońce jest już dosyć nisko, także przebieramy się w jakieś ładne ciuszki i lecimy.
Idziemy, idziemy. Idź. A patrz, idziemy.
Chodź, chodź. Straszne z nas ciamajdy. Tak się pięknie wyrychtowaliśmy, że nie zdążyliśmy na zachód.
Być tak blisko takiego miejsca i nie zdążyć na zachód słońca, to po prostu chyba tylko my potrafimy.
No. Jak widać, tu jeszcze widać takie odcięcie, że zachód nie jest od godziny za nami, tylko chwilę. No ale niestety w górach słońce zachodzi szybciej, trzeba się nauczyć.
Chyba że się jest na szczycie wysokim.
No.
Tak jak tam, jeszcze widać słońce, nie? Ach.
A tam widok na etnowioskę Lukomir, znajdującą się na końcu świata. Leży ona na wysokości około 1500 metrów i jest bardzo odizolowana od cywilizacji. Dojechać tu można tylko latem, bo przez 6 miesięcy w roku potrafi być pod dwumetrową pokrywą śnieżną. Lukomir to właściwie etnowioska, ale całkowicie naturalna, nic tutaj nie jest utworzone na siłę pod turystów. To też miejsce życia w zgodzie z naturą, gdzie możemy zobaczyć, jak wygląda i wyglądał przed dziesiątkami lat wypas zwierząt, uprawa ziemi, bo czas się tu zatrzymał.
No to odejdź.
Chodź. Idziemy, idziemy. Tutaj tak, czy tak?
O nie, nie, Ciciul, uważaj. Bo jak podejdzie, to capnie ją. Hej, witamy się z wami po turbo zimnej nocy. Wieczór był bardzo zimny, ubieraliśmy się w długie rękawy. Ale spało się bardzo przyjemnie.
W końcu od chyba tygodnia nie czułem się tak komfortowo w nocy jak dzisiaj.
No, naprawdę było zimno. A teraz się zbieramy i lecimy dzisiaj gdzie?
Umoliani.
Dotarliśmy do wioski Umoljani w regionie gór Bjelašnica, czyli tym samym, w którym byliśmy. Idziemy sobie na punkt widokowy, na który nie ma ścieżki chyba.
Starszy pan kazał nam iść tą drogą, ale ona nie skręca na tą górkę, co my chcemy, tylko w drugą stronę. Także teraz idziemy przez takie zarośla bez ścieżki. Nie jest to chyba ten pogled na Umoljani, o którym czytałam w necie, który widziałam. Ale nie mamy teraz zasięgu i nie możemy tego sprawdzić, co to jest, gdzie to jest i jak dotrzeć. <laughs> Także siedzimy sobie w krzaczorach i też jest fajnie. Superowo. Przypadkowo wjechaliśmy na szczyt Gradina. 1490. O, miody.
Ovo naručnice.
Mhm. Narucznice?
Da. Ovo za mobitel.
A, na telefon.
Ako...
Wszystko piękne.
Ja. Ima i ove kape.
<laughs>
<laughs> Ovo je za kašalj.
Aha, aha.
<coughs> Aha.
Kaszel.
Da. A ova jetra, slezena i za stomak, za unutrašnje volove.
Żołądek. A.
O, dupčac.
Okej.
Aha.
<laughs>
Jest. Macina trava.
Aha.
Da.
Nie.
Kanty?
Kantarion.
Dobra, to. Jedno.
Tako.
Tak? I tyle.
Da.
Aj, super.
Halo.
Hvala i vama.
Właśnie podjęliśmy wyzwanie wjechania na szczyt Bjelašnica, który ma ponad 2000 metrów. Według <laughs> opinii w internecie auto, które ma napęd 4x4 i reduktor, to tylko takie da radę tam wjechać. Nasz Big Van niestety nie posiada reduktora, więc będziemy wjeżdżać na pierwszym biegu i mam nadzieję, że się uda. Jak widać, nasz Big Van bez reduktora wjechał tu w sumie bez problemu. No i jesteśmy. Trochę wieje. <laughs>
Zjeżdżamy już troszkę niżej, bo na górze niesamowicie wieje. A widzimy stąd, że są fajne ścieżki takie zielone w górach. Więc zjeżdżamy niżej i robimy przystanek, obiadek i odpoczynek. Jeszcze dosłownie przed chwilą byliśmy tam na górze, na szczycie Bjelašnica, a teraz zjechaliśmy troszkę niżej i znaleźliśmy super miejsce na dzisiejszy nocleg. I dzisiaj zdążyliśmy na zachód słońca.
Wjeżdżając tutaj w tą górską ścieżkę, bo jesteśmy w górach dalej, pojawił się znak. Uwaga, niedźwiedzie.
No i wyszliśmy za Paczkiem na spacer. Chcieliśmy trochę pochodzić, ale zrobiło się tak gęściej i mroczniej i mamy lekkiego cykora. Także wracamy na chatę naszą. <laughs>
Ale spacer zaliczony, więc myślę, że wystarczy bania się. <laughs> Bania się? Jest takie słowo? Banie się? Nie będziemy się już więcej bać. <laughs> Idziemy imprezować. <laughs>
Tak jest. Tak się dzisiaj urządziliśmy. Niestety jest wokół dużo śmieci, ale to zauważyliśmy, że w większości miejsc w Bośni niestety wszędzie, wszędzie jest dużo śmieci. Na poboczach, w rowach, wszędzie, jak w Rumunii.
Zjechaliśmy już z bardzo wymagającej drogi, jak dla naszego Wigwana, i musieliśmy w tamtej drodze spuścić ciśnienie z opon, inaczej byśmy mieli problemy podjeżdżając pod te wymagające trasy. A jak już teraz zjechaliśmy z drogi, czas nabić to ciśnienie z powrotem, a że nie było żadnej stacji z kompresorem, więc użyłem tego, co mam, czyli kompresorka małego i teraz w wolnym czasie właśnie opony będą nabijane.